Odnawialne źródła energii przyszłością Bornego Sulinowa, przekonuje kandydat na burmistrza Krzysztof Tkaczyk. Jego zdaniem o pieniądze na takie inwestycje należy zabiegać w funduszach europejskich i deklaruje, że jest w stanie je pozyskać. Kandydaturę Krzysztofa Tkaczyka wsparł wicemarszałek Senatu Michał Kamiński.
Trzecia droga powstała po to, by nie było trzeciej kadencji PiSu i po to, by mógł powstać demokratyczny rząd, który przywiezie do Polski ogromne pieniądze z Brukseli. Te pieniądze rząd Donalda Tuska już załatwił. Popieram tych ludzi, co do których mam gwarancję, że będą wiedzieli, jak uczciwie i dobrze wydać te ogromne pieniądze, które za chwilę znajdą się w naszym kraju.
Ja się specjalizuję w funduszach unijnych i przede wszystkim chcę tutaj przynieść moje kompetencje. Czeka nas ogromna podwyżka cen energii. Jeżeli nie zrealizujemy inwestycji przychodowych dla gmin, dla naszej gminy i nie będzie tutaj inwestycji związanych z energią zieloną, czyli zmniejszenie rachunków za prąd, mówiąc prostym językiem, no to wówczas czeka nas delikatna katastrofa. Ja chcę tego uniknąć.